Szare listopadowe niebo nad Warszawą idealnie współgrało z monochromatycznym dress codem korporacji Vistula Investments. W świecie ścisłych zasad i nieprzekraczalnych granic, Aleksandra Nowak zawsze wyróżniała się jak kolorowy ptak. Tego ranka, podobnie jak każdego innego, starannie dobrała swój strój: burgundowa marynarka, wzorzysta sukienka w odcieniach zieleni i turkusu oraz żółte dodatki. Jej garderoba stanowiła odzwierciedlenie jej osobowości, kreatywnej, odważnej i pełnej energii. Aleksandra, trzydziestotrzyletnia specjalistka od marketingu z ośmioletnim doświadczeniem, właśnie zmierzała na najważniejszy wywiad w swojej karierze. Po latach pracy w mniejszych agencjach miała szansę dołączyć do zespołu marketingowego jednej z największych firm konsultingowych w kraju. Przygotowywała się tygodniami, analizując strategię firmy, poznając jej klientów i projektując innowacyjne kampanie, które mogłaby dla nich zrealizować. Czekając w eleganckim lobby wieżowca w centrum Warszawy, poprawiała nerwowo pomarańczowy szalik. Wokół niej przechodzili pracownicy w czarnych, granatowych i szarych garniturach, tworząc monotonny potok jednolitych sylwetek. Pani Aleksandro, zapraszamy, powiedziała chłodno recepcjonistka, prowadząc ją do sali konferencyjnej. Za dużym owalnym stołem siedziało troje ludzi: dyrektor działu marketingu Tomasz Kowalski, kierowniczka H R Marta Dąbrowska oraz starszy specjalista Robert Wiśniewski. Ich twarze pozostały niewzruszone, gdy Aleksandra weszła do pomieszczenia, choć dostrzegła szybką wymianę spojrzeń między nimi. Dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie, powiedziała Aleksandra z uśmiechem, wyciągając rękę na powitanie. Rozmowa rozpoczęła się standardowo. Pytania o doświadczenie, osiągnięcia, trudne sytuacje zawodowe. Aleksandra odpowiadała pewnie, przedstawiając swoje przemyślane strategie i sukcesy z poprzednich projektów. Prezentowała też pomysły, które przygotowała specjalnie dla Vistuli. Jednak z każdą minutą czuła rosnący chłód ze strony komisji. Pani Aleksandro, przerwała w końcu Marta Dąbrowska, w naszej firmie przywiązujemy dużą wagę do profesjonalnego wizerunku. Zastanawiam się, czy pani styl osobisty pasuje do naszej kultury organizacyjnej. Aleksandra poczuła, jak jej policzki płoną. Zdezorientowana, spojrzała na swój strój, a potem na jednolicie ubranych rozmówców. Czy moje kompetencje budzą jakieś wątpliwości? Zapytała spokojnie, choć serce waliło jej jak młot. Pani kwalifikacje są bez zarzutu, odparł dyrektor Kowalski. Chodzi bardziej o dopasowanie do zespołu. Nasi klienci oczekują pewnej powściągliwości. Aleksandra poczuła, jak coś w niej pęka. Osiem lat doświadczenia, setki zrealizowanych kampanii, nagrody branżowe, wszystko to nagle straciło znaczenie wobec koloru jej marynarki.
Rozumiem, odpowiedziała, zbierając swoje materiały. Dziękuję za poświęcony czas. Wychodząc z budynku, czuła mieszankę upokorzenia i złości. Deszcz, który zaczął padać, idealnie współgrał z jej nastrojem. W drodze do domu w jej głowie kłębiły się myśli. Nie mogła przestać analizować tego, co się wydarzyło. Po dotarciu do swojego mieszkania na Mokotowie, Aleksandra zrzuciła mokre buty i usiadła przy kuchennym stole. Zamiast pogrążać się w rozpaczy, zaczęła szkicować w notatniku. Wokół niej leżały porozrzucane czasopisma branżowe, a na ekranie laptopa widniały wykresy z najnowszymi trendami w marketingu. Zadzwonił telefon. To była Karolina, jej najlepsza przyjaciółka od czasów studiów. I jak poszło? Zapytała podekscytowana. Odrzucili mnie. Za zbyt kolorowy strój, odpowiedziała Aleksandra, zaskakując samą siebie spokojem w głosie. Co? Żartujesz? To jakiś absurd. Najwyraźniej moja burgundowa marynarka stanowi zagrożenie dla ich korporacyjnego ładu, Aleksandra próbowała żartować, choć bolało. Aleks, to ich strata. Jesteś najlepszym specjalistą od marketingu, jakiego znam. Rozmowa z Karoliną trwała prawie godzinę. Od złości i oburzenia przeszły do konstruktywnych pomysłów. Karolina, która pracowała jako redaktorka w popularnym portalu biznesowym, zasugerowała, żeby Aleksandra napisała artykuł o swoim doświadczeniu. Nie chcę wyjść na rozgoryczoną kandydatkę, która się mści, wahała się Aleksandra. To nie będzie o zemście. Napiszesz o różnorodności w miejscu pracy, o tym, jak ważna jest indywidualność w kreatywnych zawodach. Możesz zacytować badania pokazujące, że firmy promujące różnorodność osiągają lepsze wyniki finansowe. Po zakończeniu rozmowy Aleksandra otworzyła nowy dokument na laptopie i zaczęła pisać. Z każdym słowem czuła, jak wraca jej energia. To nie był koniec jej kariery, to był początek czegoś nowego. Artykuł Aleksandry, zatytułowany Kolor sukcesów – Dlaczego różnorodność w biznesie się opłaca, ukazał się trzy dni później na portalu biznespolska kropka p l. Karolina, dotrzymując obietnicy, umieściła go w eksponowanym miejscu na stronie głównej. Aleksandra nie spodziewała się takiego odzewu. W ciągu pierwszych godzin tekst udostępniono ponad pięć tysięcy razy. Komentarze pod artykułem mnożyły się w zastraszającym tempie. Większość czytelników wyrażała oburzenie wobec praktyk Vistuli, choć firma nie została wymieniona z nazwy, Aleksandra zachowała profesjonalizm, opisując jedynie dużą firmę konsultingową w Warszawie. Pracowałam w podobnym miejscu. Czułam się jak w mundurku, mimo że miałam czterdzieści lat, pisała jedna z czytelniczek. Kreatywność nie rodzi się w szarości, komentował inny.
Jej telefon nie przestawał dzwonić. Znajomi, dawni współpracownicy, a nawet kilku byłych klientów, wszyscy chcieli wyrazić wsparcie i podzielić się podobnymi doświadczeniami. Wieczorem, gdy Aleksandra siedziała w swojej ulubionej kawiarni na Starym Mieście, próbując ochłonąć po intensywnym dniu, podszedł do niej elegancki mężczyzna koło pięćdziesiątki. Pani Aleksandro Nowak? Zapytał z lekkim uśmiechem. Jestem Marek Zieliński, prezes Marketing Pro. Aleksandra o mało nie zakrztusiła się kawą. Marketing Pro było jedną z najbardziej innowacyjnych agencji w Polsce, znaną z przełamywania schematów i spektakularnych kampanii. Miło mi poznać, odpowiedziała, ściskając wyciągniętą dłoń. Przeczytałem pani artykuł. Bardzo odważny i na czasie, powiedział, przysiadając się za jej zgodą. Nasza branża potrzebuje więcej takich głosów. Rozmowa, która miała być krótkim komplementem, przerodziła się w dwugodzinną dyskusję o przyszłości marketingu, znaczeniu autentyczności w komunikacji i potrzebie zmiany w korporacyjnej kulturze. Marek podzielił się historiami własnych porażek i lekcji, jakie z nich wyciągnął, budując swoją firmę. Wie pani, Marketing Pro zaczynało jako dwuosobowy zespół w garażu, opowiadał. Dziś mamy ponad stu pracowników i biura w trzech miastach. Ale wciąż pamiętam, jak wiele drzwi zamknięto przed nami na początku. Co było punktem zwrotnym? Zapytała zaciekawiona Aleksandra. Decyzja, żeby przestać udawać kogoś, kim nie jesteśmy, odpowiedział bez wahania. Zamiast naśladować duże korporacje, zaczęliśmy budować własną tożsamość. Okazało się, że klienci tego właśnie szukali, autentyczności. Przed rozstaniem Marek złożył Aleksandrze nieoczekiwaną propozycję. Szukamy dyrektora kreatywnego do naszego warszawskiego oddziału. Kogoś, kto widzi świat w kolorach, a nie w odcieniach szarości, powiedział, wręczając jej wizytówkę. Proszę o tym pomyśleć. Następnego dnia Aleksandra otrzymała e-mail od jednego z największych portali biznesowych w kraju z prośbą o wywiad. Dziennikarka chciała porozmawiać o problemie dyskryminacji ze względu na wygląd w miejscu pracy. Aleksandra zgodziła się, pod warunkiem, że rozmowa skupi się na rozwiązaniach, a nie tylko na krytyce. Wywiad zatytułowany Kolorowy dress code sukcesu, rozmowa z Aleksandrą Nowak stał się jeszcze większym hitem niż jej artykuł. Udostępniały go znane osobistości ze świata biznesu, a nawet kilka influencerek zajmujących się modą biznesową. W międzyczasie Aleksandra spotkała się z Markiem Zielińskim, by omówić szczegóły potencjalnej współpracy. Siedziba Marketing Pro była kompletnym przeciwieństwem Vistuli, kolorowe ściany, różnorodne meble, pracownicy ubrani zgodnie z własnym stylem, od eleganckich garniturów po kolorowe t-shirty.
Nasza filozofia jest prosta, tłumaczył Marek, oprowadzając ją po biurze. Zatrudniamy ludzi ze względu na ich talent i umiejętności, nie ze względu na to, jak wyglądają. Chcemy, żeby nasi pracownicy czuli się sobą, bo tylko wtedy dają z siebie wszystko. Propozycja Marketing Pro była kusząca, stanowisko dyrektora kreatywnego, wyższa pensja niż ta, którą oferowała Vistula, możliwość zbudowania własnego zespołu. Jednak zanim Aleksandra podjęła decyzję, otrzymała jeszcze jeden telefon. Pani Nowak. Mówi Stefan Adamski, C E O Vistula Investments, usłyszała w słuchawce. Serce Aleksandry zabiło mocniej. Nie spodziewała się, że jej artykuł dotrze aż na szczyt korporacyjnej drabiny. Tak, słucham, odpowiedziała, starając się zachować spokój. Chciałbym panią przeprosić za to, co się stało podczas rozmowy kwalifikacyjnej i zaprosić na spotkanie. Myślę, że mamy wiele do przedyskutowania. Deszcz bębnił o szyby luksusowej restauracji Belweder w Łazienkach Królewskich, gdy Aleksandra przekraczała jej próg. Wybór miejsca na spotkanie z C E O Vistula Investments był znaczący w neutralny grunt, elegancki, ale nie korporacyjny. Stefan Adamski, sześćdziesięcioletni mężczyzna o siwych skroniach i bystrym spojrzeniu, wstał na jej widok. Dziękuję, że zgodziła się pani przyjść, powiedział, gdy kelner odprowadził ich do stolika w ustronnym zakątku restauracji. Aleksandra miała na sobie turkusową sukienkę i czerwony żakiet, wybór stroju był świadomą decyzją. Nie zamierzała tłumić swojej osobowości, szczególnie teraz. Byłam zaciekawiona pana zaproszeniem, odpowiedziała szczerze. Gdy złożyli zamówienie, Stefan Adamski przeszedł do sedna sprawy. Pani artykuł wywołał w naszej firmie poruszenie, zaczął, dobierając ostrożnie słowa. Początkowo byłem zirytowany. Potem zacząłem czytać komentarze pod tekstem, dyskusje w branży. I zrozumiałem, że mamy problem. Aleksandra słuchała uważnie, nie przerywając. Przeprowadziłem rozmowy z członkami komisji, która panią oceniała. Potem z kierownikami innych działów. W końcu z szeregowymi pracownikami, kontynuował Adamski. Wie pani, co odkryłem? Wielu z nich czuje się nieszczęśliwych z powodu naszej korporacyjnej kultury. Szczególnie w działach kreatywnych. Kelner przyniósł przystawki, co dało Aleksandrze chwilę na zebranie myśli. Nie napisałam tego artykułu, żeby zaszkodzić Vistuli, powiedziała w końcu. Chodziło mi o szerszy problem. I właśnie to skłoniło mnie do refleksji, odpowiedział Adamski. Nasza firma powstała trzydzieści lat temu, w zupełnie innych czasach. Zasady, które wtedy ustanowiłem, miały sens w Polsce lat dziewięćdziesiątych, gdy walczyliśmy o uznanie na Zachodzie. Chcieliśmy być postrzegani jako profesjonalni, poważni partnerzy biznesowi. Stąd nacisk na konserwatywny wizerunek. Aleksandra kiwnęła głową. Rozumiała tę perspektywę, choć się z nią nie zgadzała. Ale świat się zmienił, dodał Adamski, jakby czytając w jej myślach. A my utknęliśmy w przeszłości. Tracimy przez to talenty takie jak pani. Atmosfera przy stoliku zmieniła się. To już nie była konfrontacja, lecz szczera rozmowa dwóch osób z różnych światów, próbujących zrozumieć nawzajem swoje perspektywy. Co zamierza pan z tym zrobić? Zapytała w końcu Aleksandra. To właśnie chciałem z panią przedyskutować, odpowiedział Adamski, pochylając się nad stołem. Potrzebujemy zmian. Głębokich zmian w kulturze organizacyjnej. I potrzebujemy kogoś, kto poprowadzi ten proces. Aleksandra uniosła brwi w zdumieniu. Proponuje mi pan pracę. Proponuje pani stanowisko dyrektora do spraw transformacji kulturowej, potwierdził Adamski. Nowe stanowisko, raportujące bezpośrednio do mnie. Z budżetem i zespołem, który pani stworzy. To była propozycja, której Aleksandra absolutnie się nie spodziewała. Przez moment rozważała ją w milczeniu, analizując wszystkie za i przeciw. Dlaczego ja? Zapytała w końcu. Jest pan pewien, że chce zatrudnić osobę, która publicznie skrytykowała kulturę pana firmy? Adamski uśmiechnął się lekko. Właśnie dlatego. Potrzebujemy kogoś, kto widzi problemy i ma odwagę o nich mówić. Kogoś, kto wniesie świeże spojrzenie. I tak, mam świadomość ryzyka, dodał. Ale większym ryzykiem byłoby nic nie robić i tracić najlepszych ludzi na rzecz konkurencji takiej jak Marketing Pro. Aleksandra drgnęła na dźwięk nazwy firmy. Tak, wiem o ich ofercie, przyznał Adamski. Nasza branża nie ma tajemnic. Ale mam nadzieję, że nasza propozycja jest bardziej interesująca. U nas będzie pani mogła wpłynąć na zmianę w jednej z największych firm w kraju. To szansa na realny wpływ. Po kolacji, już w taksówce wiozącej ją do domu, Aleksandra analizowała swoją sytuację. Jeszcze tydzień temu wyszła z siedziby Vistuli upokorzona i zła. Dziś otrzymała propozycję, która mogła zmienić nie tylko jej karierę, ale także kulturę całej organizacji. W domu zastała wiadomość od Karoliny i jak spotkanie z wielkim szefem. Mam nadzieję, że nie dała się przekupić. Aleksandra uśmiechnęła się do telefonu. To nie było przekupstwo. To była szansa. Szansa, żeby udowodnić, że różnorodność w biznesie to nie tylko kolorowe ubrania, ale przede wszystkim różnorodność myślenia, doświadczeń i perspektyw. Zanim zasnęła, wysłała dwa e-maile. Jeden do Marka Zielińskiego, z podziękowaniem za ofertę i informacją, że potrzebuje więcej czasu na decyzję. Drugi do Stefana Adamskiego, z prośbą o szczegółowy zakres obowiązków i wizję współpracy. Jutro miał być nowy dzień.
Dzień, który mógł zmienić wszystko. Pierwszy dzień Aleksandry w Vistula Investments wywołał niemałe poruszenie. Idąc korytarzem w swojej szmasukience i pomarańczowych butach, czuła na sobie spojrzenia pracowników, zaciekawione, czasem pełne niedowierzania, ale przede wszystkim pełne nadziei. Wieść o nowym stanowisku dyrektora do spraw transformacji kulturowej i osobie, która je objęła, rozeszła się po firmie błyskawicznie. Biuro, które jej przydzielono, znajdowało się na tym samym piętrze co gabinet C E O, jasny symbol wsparcia ze strony Adamskiego. Zanim Aleksandra zdążyła rozpakować swoje rzeczy, w drzwiach pojawiła się Marta Dąbrowska, kierowniczka H R, która była częścią komisji rekrutacyjnej podczas pamiętnej rozmowy kwalifikacyjnej. Dzień dobry, pani Aleksandrow, powiedziała, wyraźnie skrępowana. Chciałam osobiście przywitać panią w firmie. Aleksandra zauważyła, że Marta ma na sobie klasyczną czarną garsonkę, ale do tego burgundową apaszkę, mały, ale znaczący szczegół. Dziękuję, pani Marto, odpowiedziała z uśmiechem. Cieszę się, że będziemy razem pracować. Chciałam też przeprosić za, zaczęła Marta, ale Aleksandra delikatnie jej przerwała. Zostawmy przeszłość za nami. Teraz ważne jest to, co możemy razem zbudować. Ta krótka wymiana zdań ustanowiła ton dla całej jej misji w Vistuli. Aleksandra nie przychodziła jako rewolucjonistka chcąca zniszczyć stary porządek, ale jako architektka zmiany, która rozumiała wartość tradycji firmy, jednocześnie widząc potrzebę jej ewolucji. W ciągu pierwszego tygodnia Aleksandra przeprowadziła serię rozmów z pracownikami z różnych działów i szczebli. Nie ograniczyła się do formalnych spotkań w salach konferencyjnych, można ją było spotkać w firmowej kantynie, przy ekspresie do kawy, a nawet w palarni, choć sama nie paliła. Chciała zrozumieć kulturę Vistuli od wewnątrz, poznać niespisane zasady, nieformalne hierarchie i ukryte problemy. Ludzie boją się popełniać błędy, powiedział jej młody analityk podczas jednej z takich rozmów. Każda pomyłka jest traktowana jak porażka, a nie jak okazja do nauki. Pracuję tu od piętnastu lat i nikt nigdy nie zapytał mnie o zdanie, wyznała starsza księgowa. A przecież widzę rzeczy, których młodzi menedżerowie nie dostrzegają. Aleksandra skrupulatnie notowała każdą taką obserwację. Po dwóch tygodniach intensywnego słuchania i obserwowania, przedstawiła Stefanowi Adamskiemu raport ze swoich wniosków i propozycje strategii zmian. To jest dogłębne, przyznał Adamski, przeglądając osiemdziesięciostronicowy dokument. I odważne. Plan Aleksandry opierał się na trzech filarach: komunikacja, innowacja i autentyczność. Zamiast wprowadzać rewolucyjne zmiany w dress codzie czy wystroju biura, zaproponowała proces, który zaczynał się od fundamentalnych zmian w sposobie, w jaki ludzie w Vistuli ze sobą rozmawiali i współpracowali. Chcę zacząć od warsztatów dla kadry kierowniczej, wyjaśniła.
Nie możemy oczekiwać zmiany kultury, jeśli liderzy nie będą jej ambasadorami. Adamski zaaprobował jej plan, choć nie bez pewnych zastrzeżeń i korekt. Już następnego dnia Aleksandra przystąpiła do działania. Pierwsze warsztaty dla kierownictwa wyższego szczebla były przełomowym momentem. W eleganckiej sali konferencyjnej hotelu Bristol, z dala od codziennej rutyny biura, dyrektorzy i menedżerowie Vistuli mieli okazję spojrzeć na firmę z nowej perspektywy. Co byłoby możliwe, gdybyśmy nie bali się porażki? Pytała Aleksandra, prowadząc ćwiczenie, które zmuszało uczestników do wyjścia poza utarte schematy myślenia. Początkowo atmosfera była napięta. Niektórzy starsi dyrektorzy otwarcie wyrażali sceptycyzm wobec psychologicznych zabaw, jak określił to jeden z nich. Ale stopniowo lody zaczęły pękać. Przełomowy moment nastąpił, gdy sam Stefan Adamski, zachęcony przez Aleksandrę, podzielił się historią swojej największej porażki biznesowej i nieudanej ekspansji na rynki wschodnie w latach dwutysięczny rok, która kosztowała firmę miliony złotych. Nigdy publicznie o tym nie mówiłem, przyznał. Zawsze uważałem, że C E O powinien być niezłomny, nieomylny. Ale prawda jest taka, że ta porażka nauczyła mnie więcej niż wszystkie sukcesy razem wzięte. Ta szczerość otworzyła drzwi dla innych. Nagle sala wypełniła się historiami prób, błędów i lekcji, które z nich płynęły. Marta Dąbrowska opowiedziała, jak jej sztywne podejście do rekrutacji kosztowało firmę utratę kilku wybitnych talentów, w tym, jak przyznała z uśmiechem, prawie Aleksandry. Pod koniec dnia uczestnicy wychodzili z sali inni niż do niej wchodzili, bardziej otwarci, zrelaksowani, gotowi na zmianę. To był dopiero początek, ale pierwszy krok został zrobiony. W ciągu kolejnych miesięcy transformacja Vistuli zaczęła nabierać tempa. Aleksandra wprowadzała zmiany stopniowo, ale konsekwentnie. Nowy program mentoringowy, który łączył pracowników z różnych działów i szczebli. Cotygodniowe godziny kreatywne, podczas których zespoły mogły pracować nad własnymi pomysłami niezwiązanymi z bieżącymi projektami. Piątki bez garniturów, kiedy wszyscy mogli przyjść do pracy ubrani bardziej swobodnie. Każda z tych inicjatyw spotykała się z mieszanymi reakcjami, od entuzjazmu młodszych pracowników po rezerwę starszych. Ale Aleksandra rozumiała, że prawdziwa zmiana kulturowa wymaga czasu i cierpliwości. Najważniejsze było to, że widać było pierwsze efekty. Większe zaangażowanie pracowników, śmielsze pomysły, lepsza komunikacja między działami. Sześć miesięcy po rozpoczęciu transformacji, Vistula zdobyła prestiżowy kontrakt na obsługę międzynarodowej firmy technologicznej klienta, o którego bezskutecznie zabiegała od lat. Kluczowym czynnikiem, który przeważył szalę, była innowacyjna strategia marketingowa opracowana przez zespół złożony z ludzi z różnych działów, wykorzystująca podejście, które jeszcze rok temu byłoby nie do pomyślenia w konserwatywnej Vistuli. To zwycięstwo było momentem, w którym nawet najwięksi sceptycy zaczęli dostrzegać wartość zmian wprowadzanych przez Aleksandrę.
Rok po wejściu Aleksandry do Vistula Investments, firma była praktycznie nie do poznania. Fizyczna transformacja przestrzeni biurowej u jaśniejsze kolory, bardziej otwarte przestrzenie, strefy relaksu była jedynie zewnętrznym przejawem głębszych zmian, które zaszły w dna organizacji. Cotygodniowe spotkania międzydziałowe, które Aleksandra wprowadziła, zaowocowały licznymi innowacyjnymi projektami. Program Mentor i Protegowany, łączący doświadczonych pracowników z nowicjuszami, pomógł przełamać bariery między pokoleniami. A nowa polityka firmy Odważ się eksperymentować zachęcała do testowania odważnych pomysłów bez strachu przed konsekwencjami ewentualnej porażki. Efekty biznesowe tych zmian były imponujące. Vistula odnotowała dwadzieścia siedem procent wzrost przychodów w porównaniu z poprzednim rokiem. Rotacja pracowników spadła o połowę, a liczba aplikacji od kandydatów wzrosła trzykrotnie. Vistula stała się jednym z najbardziej pożądanych pracodawców w branży. Historia transformacji firmy stała się tematem case study na uczelniach biznesowych, a Aleksandra rozchwytywaną prelegentką na konferencjach dotyczących przywództwa i kultury organizacyjnej. Pewnego wiosennego popołudnia, gdy Aleksandra kończyła prezentację dla zarządu na temat wyników ostatniego kwartału, Stefan Adamski poprosił ją o pozostanie po spotkaniu. Aleksandro, musimy porozmawiać o przyszłości, powiedział, gdy zostali sami w sali konferencyjnej. Serce Aleksandry zabiło szybciej. Mimo wszystkich sukcesów, gdzieś z tyłu głowy zawsze miała obawę, że pewnego dnia Adamski uzna, że transformacja dobiegła końca i jej rola stanie się zbędna. Oczywiście, odpowiedziała, siadając z powrotem przy stole. O co chodzi? Adamski przez chwilę milczał, jakby szukając odpowiednich słów. Za trzy miesiące kończę sześćdziesiąt pięć lat, zaczął w końcu. To wiek, w którym obiecałem sobie, że przejdę na emeryturę. Aleksandra kiwnęła głową, nie do końca rozumiejąc, do czego zmierza ta rozmowa. Przez ostatni rok zastanawiałem się, kto powinien przejąć stery Vistuli, kontynuował Adamski. Rozważałem różne opcje, w tym zatrudnienie kogoś z zewnątrz. Ale im więcej o tym myślałem, tym bardziej utwierdzałem się w przekonaniu, że ta osoba już pracuje w naszej firmie. Aleksandra poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Stefan, czy ty? Tak, Aleksandro. Chcę, żebyś została nowym C E O Vistula Investments. W sali zapadła cisza. Przez okna wpadało popołudniowe słońce, oświetlając przestrzeń między nimi. Aleksandra próbowała uporządkować myśli, które nagle stały się chaotyczne. Jestem zaskoczona, przyznała w końcu. Pracuję w Vistuli dopiero od roku. A w tym czasie dokonałaś więcej zmian niż ja przez ostatnie dziesięć lat, odpowiedział Adamski z uśmiechem. To nie przypadek. To twoja wizja, determinacja i umiejętność jednoczenia ludzi wokół wspólnego celu. Aleksandra wzięła głęboki oddech. Co na to Rada Nadzorcza? Zapytała praktycznie.
Jestem pewna, że są tam osoby, które wolałyby kogoś z większym doświadczeniem. Oczywiście, były wątpliwości, przyznał Adamski. Ale przedstawiłem im dane, które trudno podważyć. Wzrost przychodów, satysfakcja klientów, zaangażowanie pracowników, wszystkie te wskaźniki poszybowały w górę pod twoim wpływem. Rada jednogłośnie zatwierdziła moją rekomendację. To była propozycja, o której Aleksandra nigdy nawet nie marzyła. Jeszcze półtora roku temu wyszła z budynku Vistuli z poczuciem porażki i upokorzenia. A teraz oferowano jej najwyższe stanowisko w firmie. Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć, powiedziała szczerze. Oczywiście, zgodził się Adamski. Weź tyle czasu, ile potrzebujesz. Ale pozwól, że dodam jeszcze jedną rzecz, pochylił się nad stołem. Vistula potrzebuje kogoś takiego jak ty. Kogoś, kto ma odwagę kwestionować status quo i wprowadzać zmiany, ale jednocześnie szanuje historię i tradycję firmy. Tego wieczoru Aleksandra spotkała się z Karoliną w ich ulubionej restauracji na Starym Mieście. Potrzebowała porozmawiać z kimś, kto znał ją lepiej niż ona sama znała siebie. Nie mogę w to uwierzyć. Wykrzyknęła Karolina, gdy Aleksandra podzieliła się nowiną. Od odrzucenia na rozmowie do C E O w osiemnaście miesięcy. To jak z filmu. Właśnie dlatego boję się, że to zbyt piękne, aby było prawdziwe, przyznała Aleksandra, mieszając łyżeczką w filiżance herbaty. Co jeśli nie jestem gotowa? Co jeśli zawiodę wszystkich tych ludzi, którzy uwierzyli w zmianę? Karolina spojrzała na nią poważnie. Alex, posłuchaj mnie uważnie. Przez całe nasze życie uczono nas, że musimy mieć dwadzieścia lat doświadczenia, trzy doktoraty i siedem nagród branżowych, żeby w ogóle myśleć o takim stanowisku. Że musimy być idealne. A mężczyźni? Oni po prostu biorą to, co chcą, nawet jeśli nie są gotowi. Aleksandra uśmiechnęła się mimo woli. Było w tym ziarno prawdy. Poza tym, kontynuowała Karolina, jesteś gotowa. Cała ta historia z odrzuceniem cię za kolorowy strój, artykuł, transformacja Vistuli, to wszystko przygotowało cię do tej roli. Może nie w tradycyjny sposób, ale w taki, który jest teraz najbardziej potrzebny. Gdy Aleksandra wracała do domu, niebo nad Warszawą mieniło się wszystkimi odcieniami pomarańczu i różu. Pomyślała o drodze, którą przebyła od odrzucenia za zbyt kolorowy strój do propozycji objęcia stanowiska C E O. Była to droga pełna wyzwań, ale też niespodziewanych możliwości. Następnego dnia, ubrana w swoją ulubioną turkusową sukienkę i burgundową marynarkę, ten sam zestaw, w którym przyszła na pamiętną rozmowę kwalifikacyjną, zapukała do gabinetu Stefana Adamskiego. Przyjmuję propozycję, powiedziała po prostu. Adamski uśmiechnął się szeroko i wstał zza biurka, by uścisnąć jej dłoń.
Vistula będzie w dobrych rękach, powiedział. I w kolorowych, dodał z błyskiem wokół. Tydzień później, podczas uroczystej konferencji prasowej, Stefan Adamski oficjalnie ogłosił, że Aleksandra Nowak zostanie nowym C E O Vistula Investments. W tłumie dziennikarzy Aleksandra dostrzegła Karolinę, która uśmiechała się do niej z dumą. Gdy Aleksandra wyszła na scenę, by wygłosić swoje pierwsze przemówienie jako przyszła C E O, pomyślała o wszystkich kobietach, które kiedykolwiek zostały ocenione przez pryzmat swojego wyglądu, a nie kompetencji. O wszystkich osobach, które bały się wyrazić swoją indywidualność w obawie przed odrzuceniem. Przyszłość biznesu jest kolorowa, o zaczęła swoje przemówienie, patrząc pewnie w stronę zgromadzonych dziennikarzy i pracowników Vistuli. I jestem dumna, że mogę być częścią tej transformacji.